Cześć! Witam Cię na kolejnej lekcji naszego kursu. Na tej lekcji pobawimy się trochę z formatowaniem łańcuchów znaków. Po pierwsze, zastanówmy się, czym w ogóle jest formatowanie łańcuchów znaków albo formatowanie tekstów. Otóż formatowanie w kontekście tekstów oznacza zmianę wyglądu lub przekształcenie fragmentów bądź całego tekstu. Będziemy zatem przekształcać nasze łańcuchy znaków, czyli dane typu string. Załóżmy, że mamy taki problem. Programujemy walkę w pewnej grze. Podczas każdej tury naszej walki nasz bohater, który ma jakieś imię, otrzymuje obrażenia od wroga oraz w wyniku zatrucia bądź na przykład podpalenia. Może on się również leczyć oraz używać ataków o różnych nazwach. W naszym kodzie mamy już zapisane zmienne, kolejno nazwa oznaczająca imię bohatera, życie, obrażenia, ogień jako obrażenia spowodowane podpaleniem, trucizna jako obrażenia wywołane zatruciem i atak, czyli nazwa naszego następnego ataku. Chcielibyśmy podczas każdej tury wypisać zwięzły komunikat zawierający wszystkie te informacje. Gracz Grzybosław otrzymał dziesięć obrażeń od wroga, dwa obrażenia w wyniku podpalenia i pięć obrażeń w wyniku trucizny. Pozostało mu pięćdziesiąt cztery życia. W tej turze Grzybosław używa ataku kopnięcie. Gdybyśmy chcieli wypisać cały ten tekst, uzupełniając go wartościami poszczególnych zmiennych, mogłoby to wyglądać mniej więcej tak. Jest to strasznie długa linijka, poza tym pełno w niej przecinków oraz cudzysłowów. W takiej sytuacji bardzo łatwo o pomyłkę. A co ty na to, żeby stworzyć tylko jeden łańcuch znaków, taki jak ten, w którym to wszystkie pola, które są wartościami zmiennych, zamienimy na takie klamerki i w magiczny sposób będziemy mogli wrzucić w nie poszczególne zmienne. Myślę, że będzie to dużo lepszy sposób, ponieważ nie będziemy musieli tak mocno uważać na przecinki i cudzysłowy. Żeby wykonać to zadanie, posłużymy się specjalną funkcją o nazwie format. Nie tracąc więcej czasu, przejdźmy do kodowania. Odpalmy oczywiście naszego idla Przejdźmy do zakładki File, New File i utwórzmy tym sposobem nowy program. Ustawiamy szerokość okienek wedle upodobań. Pozwolisz, że tym razem zrobię to w ten sposób, ponieważ będziemy wypisywać bardzo długie linijki. Ok. Na początek stwórzmy zmienne, o których przed chwilą wspominałem. Piszemy kolejno nazwę zmiennej, znak równa się i jej wartość. Najpierw nazwa gracza zapisana w zmiennej nazwa. Równa się Grzybosław. Pamiętamy o cudzysłowach. W końcu jest to jakiś tekst. Oczywiście ty możesz inaczej nazwać swojego bohatera. Następnie ilość życia naszego gracza zapisana w zmiennej życie. Później obrażenia zadane przez wroga zapisane w zmiennej obrażenia. Obrażenia w wyniku podpalenia zapisane w zmiennej ogień i obrażenia od trucizny zapisane w zmiennej trucizna. A na sam koniec nazwa następnego ataku zapisana w zmiennej atak. Równa się kopnięcie. Następnie użyjemy funkcji print, żeby wypisać na ekranie komunikat o podsumowaniu jednej tury walki. Żeby jedna linijka nie była zbyt długa, podzielmy ten komunikat na dwie funkcje print. W pierwszej zapiszemy pierwsze zdanie komunikatu, a w drugiej dwa kolejne zdania. Zaznaczam jeszcze raz, że w miejsca, w które chcemy wrzucić wartości poszczególnych zmiennych, wpisujemy klamerki. Napiszmy zatem print, nawias, cudzysłów, gracz. Tutaj chcemy podać nazwę gracza, więc umieszczamy klamerki. Otrzymał. Tutaj podamy ilość obrażeń, czyli znowu dajemy klamerki. Obrażeń od wroga, przecinek. Tutaj obrażenia w wyniku podpalenia, czyli znowu dajemy klamerki.
obrażeń w wyniku podpalenia i tutaj dajemy obrażenia w wyniku zatrucia, czyli znowu dajemy klamerki obrażeń w wyniku trucizny. Kropeczka, zamykamy cudzysłów i zamykamy nawias. W następnym princie piszemy tak. Print, nawias, cudzysłów, pozostało mu. Tutaj podajemy oczywiście ilość życia, czyli umieszczamy klamerki życia, kropeczka, w tej turze. Tutaj znowu dajemy imię gracza, umieszczamy zatem klamerki, używa ataku i znowu nazwa ataku, którą umieścimy w klamerkach. Kropeczka, zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. No dobrze, komunikaty zapisane, ale są one jeszcze niekompletne. Trzeba znaleźć sposób, żeby w te wszystkie klamerki wrzucać wartości poszczególnych zmiennych. Żeby to zrobić, używamy właśnie funkcji format, o której wspominałem jakiś czas temu. Funkcja format działa w ten sposób, że przechodzi przez cały łańcuch znaków, na którym została użyta, i wyszukuje w nim takich klamerek. Za każdym razem, gdy takie klamerki spotka, wrzuca do niej kolejny argument, który został umieszczony w nawiasach tej funkcji. Jak użyć tego w praktyce? Spójrzmy. Przechodzę do pierwszego printa. Po tym cudzysłowiu, ale przed nawiasem piszę kropeczkę, a następnie słówko format. Jak widać, powstała tutaj bardzo długa linijka. Pozwolę, że troszkę się przesunę. OK. I po tym słówku format robię nawias otwierający i zamykający. Czy z czymś może kojarzyć Ci się ta kropka? Otóż dokładnie w taki sam sposób używaliśmy funkcji upper oraz lower w lekcji poświęconej łańcuchom znaków. Przypominam, że jest to spowodowane tym, że funkcja format jest tak zwaną metodą klasy S T R, klasy string, czyli łańcuch znaków. Oznacza to, że jest to funkcja, której można używać tylko z łańcuchami znaków. Jest to wewnętrzna funkcja łańcuchów znaków. No bo tylko łańcuch znaków można sformatować. Nie chcemy na przykład wrzucać jednej cyfry pomiędzy inne w jakiejś liczbie. To nie miałoby sensu. Dlatego typ int nie ma takiej funkcji.
No dobrze, to teraz zastanówmy się, jakie zmienne chcemy wrzucić w poszczególne klamerki. W pierwszych klamerkach chcemy umieścić nazwę naszego gracza. Jest to zmienna nazwa. Dlatego w nawiasie funkcji format wpisujemy zmienną nazwa. Zanim jednak to zrobimy, żeby wszystko zmieściło mi się na ekranie, zrobię tutaj Enter. Dzięki temu argumenty funkcji format możemy pisać w następnej linijce. Pamiętaj, że zawsze, kiedy wpisujesz argumenty do funkcji, czyli wpisujesz argumenty wewnątrz nawiasów tej funkcji, możesz rozciągnąć tą linijkę na kilka kolejnych. Teraz znajduję się wewnątrz nawiasów funkcji format, mimo że nie jestem w tej samej linijce co nazwa tej funkcji. Wpisuję zatem pierwszy argument, nazwa. Pozwoli, że tutaj się trochę przesunę, żeby widzieć nazwy naszych zmiennych. OK. W drugich klamerkach chcemy umieścić liczbę obrażeń, które zostały zadane bohaterowi przez wroga. Jest to zatem zmienna obrażenia. Dlatego w funkcji format po przecinku piszemy nazwę obrażenia. Co wrzucamy w trzecie klamerki? Obrażenia od ognia, czyli zmienna ogień. W nawiasie funkcji format robimy kolejny przecinek i wpisujemy nazwę zmiennej ogień. No i ostatnie klamerki to oczywiście obrażenia od trucizny, czyli zmienna trucizna. Zatem w tym nawiasie robimy ostatni przecinek i piszemy trucizna. OK. Mamy załatwioną pierwszą linijkę. Użyliśmy funkcji format, której argumenty zapisaliśmy w nawiasach, którą przenieśliśmy do następnej linijki. Pamiętaj, że to wszystko możesz napisać w jednej linijce. Ja rozdzieliłem to na dwie, tylko dlatego, żeby było to lepiej widoczne. Zatem jak to działa? Nasza funkcja format została wywołana dla tego łańcucha znaków. Tak jak mówiłem, ta funkcja przechodzi przez cały ten łańcuch znaków i szuka w niej klamerek. Jeśli znajdzie taką parę klamerek, usuwa je i wstawia w to miejsce kolejny argument przekazany funkcji w nawiasie.
Zatem format zaczyna od początku, idzie, idzie, oho, trafił na pierwsze klamerki, usuwa je i wrzuca tu pierwszy argument podany w nawiasie. Jest to zmienna nazwa. Idzie dalej, dalej, oho, kolejne klamerki, usuwa je i w to miejsce wrzuca kolejny argument ze swojego nawiasu, czyli zmienną obrażenia. Idzie dalej i znowu kolejne klamerki, usuwa je, wrzuca następny argument, czyli zmienną ogień i tak dalej. No dobrze, uzupełnijmy teraz drugi łańcuch znaków i czym prędzej sprawdźmy, jak to działa. Przechodzimy zatem do drugiego printa i po cudzysłowiu, ale przed nawiasem zamykającym piszemy kropeczkę, nazwę funkcji format, nawias otwierający i zamykający. Co będziemy teraz wrzucać w poszczególne klamerki? W pierwsze klamerki wrzucimy zapewne ilość życia gracza, czyli zmienną życie. W drugie klamerki wstawimy nazwę naszego gracza, czyli znowu użyjemy zmiennej nazwa. Po przecinku w nawiasie funkcji format wpisujemy nazwa. I na sam koniec podajemy nazwę ataku, więc w nasz nawias po przecinku wpisujemy zmienną atak. Ok, nasz program jest gotowy. Sprawdźmy zatem, czy działa, ale najpierw upewnij się, że wszystko masz przepisane poprawnie. Szczególnie zwróć uwagę na to, że w tym miejscu mamy dwa nawiasy zamykające. Pierwszy zamyka funkcję format, a drugi zamyka funkcję print. No dobrze. Run, run module. Plik trzeba oczywiście zapisać, więc zapiszę go na pulpicie w swoim folderze pod nazwą komunikat. Zapisz. Spójrz. W konsoli pojawiły nam się dwa długie komunikaty. Jak widać, nie ma w nich żadnych klamerek, za to są tu powstawiane odpowiednie wartości z konkretnych zmiennych. O to nam właśnie chodziło. Tak jak mówiłem, funkcja format przeszukuje łańcuch znaków, wyłapuje w nim klamerki, usuwa je i w ich miejsce wstawia odpowiednie argumenty. Tej funkcji można jeszcze używać na przykład do tworzenia listy z przedmiotami i ich ceną w grach o prowadzeniu sklepu lub do wypisywania w ładny sposób statystyk bohatera w jakiejś grze R P G.
Weźmy na warsztat ten drugi przykład. Stwórzmy nowy pliczek, zamykając uprzednio ten program. File, new file. Tym razem zmienię trochę szerokość tych okienek. OK. W tym pliku napiszemy program, który będzie miał w zmiennych zapisane jakieś atrybuty bohatera, a następnie za pomocą funkcji format wypisze je w ładny i przejrzysty sposób. Dzięki temu poznamy jeszcze tak zwane specyfikatory formatu. Do dzieła! Na początek stwórzmy zmienne. Pierwszą niech będzie nick gracza. Tworzę zmienną nick i wpisuję do niej moją nazwę. Niech to będzie Johnny Kalesony. Oczywiście Ty możesz tutaj wpisać dowolny inny nick. Następnie zmienna złoto, w której będziemy przechowywać fundusze naszego bohatera. Równa się dziesięć tysięcy. Jesteśmy bogaci. Teraz zmienna życie. Tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Życie bohatera to sto pięćdziesiąt. Zdefiniujmy mu jeszcze siłę do ataków fizycznych. Siła równa się dwadzieścia pięć, a także wartość wiedzy przydatną podczas rzucania zaklęć. Wiedza równa się dziesięć. Jak widać, nasz bohater woli posługiwać się toporem niż różdżką, bo ma dużo więcej siły niż wiedzy. Teraz chcielibyśmy stworzyć taką tabelę, w której nasz nick będzie na samej górze i będzie on wyśrodkowany, a pod spodem będą wyświetlały się nazwy poszczególnych statystyk wyrównane do lewej strony oraz ich wartości wyrównane do prawej. Szerokość naszej tabeli powinna wynosić trzydzieści znaków. Dosyć wysokie wymagania, ale za pomocą funkcji format przyjdzie nam to z łatwością. Pierwsza linijka to wypisanie górnej krawędzi ekranu, czyli trzydziestu myślników. Gdybyśmy chcieli faktycznie wypisać te trzydzieści myślników z palca, byłaby to bardzo długa linijka. Ale przecież my potrafimy powielać łańcuchy znaków. Jeśli wypiszemy jeden myślnik trzydzieści razy, powstanie nam długa linia trzydziestu myślników. Jak powielało się jakieś znaki, tudzież łańcuchy znaków? Oczywiście za pomocą operatora mnożenia. Piszemy zatem print w nawiasie, w cudzysłowie jeden myślnik, zamykamy cudzysłów gwiazdeczka, czyli operator mnożenia, trzydzieści, zamykamy nawias. Dzięki temu wypiszemy naraz trzydzieści myślników. Następnie chcielibyśmy napisać linijkę, w której po obu bokach będą kreski pionowe, a na samym środku będzie nasz nick. Napiszmy zatem taką linijkę, a potem wytłumaczę Ci, o co w niej chodzi. Print, w cudzysłowie, kreska pionowa, która znajduje się obok entera, spacja, klamerka, czyli nawias klamrowy otwierający, dwukropek, daszek, czyli przyciśnięcie klawisza Shift oraz sześć, liczba dwadzieścia sześć, zamykamy klamerkę, spacja, kreska pionowa, zamykamy cudzysłów, kropka, format, w nawiasie nick, zamykamy nawias funkcji format i zamykamy nawias funkcji print. OK. Jak widać, wewnątrz nawiasu wpisałem dwukropek, po nim daszek oraz liczbę dwadzieścia sześć. Ta liczba oznacza minimalną długość, jaką zajmie tekst, który funkcja format umieści wewnątrz tych klamerek. W naszym przypadku będzie to nasz nick. Nick wyświetli się na dwudziestu sześciu pozycjach, przy czym wszystkie pozycje, których nie użyjemy, w końcu Johnny Kalesony ma mniej niż dwadzieścia sześć znaków, będą po prostu pustymi polami. Z kolei ten znaczek mówi nam o tym, że tekst powinien być wyśrodkowany. Dzięki temu zabiegowi nie musimy martwić się, że ta linia będzie za krótka. W końcu chcemy, żeby miała ona długość dokładnie trzydziestu znaków, gdyż na jej początku i końcu znajdują się pionowe linie. Gdyby taka linijka była krótsza niż trzydzieści znaków, wyglądałoby to nieestetycznie. Dzięki umieszczeniu liczby dwadzieścia sześć mamy pewność, że to, co w niej umieścimy, na pewno będzie miało długość co najmniej dwudziestu sześciu znaków, nawet jeśli będą to puste pola. Niestety, jeśli Twój nick będzie przekraczał dwadzieścia sześć znaków, to ta linijka się wydłuży, więc proszę, nie wymyślaj zbyt długich nazw. Najpierw piszemy tutaj pionową kreskę, następnie jedną spację, potem dwadzieścia sześć pól, na których mogą znajdować się znaki z naszego nicku lub spacje, potem kolejna spacja i kreska pionowa. Łącznie trzydzieści znaków. Szerokość zachowana.
Pod spodem znowu chcemy umieścić linię z trzydziestu myślników, więc możemy po prostu przekopiować tego printa. Zaznaczam tą linijkę i na klawiaturze wciskam kombinację klawiszy kontrol i C, żeby skopiować tę linijkę do schowka. Przechodzę do tej linijki i naciskam kontrol i V, żeby wkleić tutaj linijkę ze schowka. Pięknie. Idziemy dalej. Teraz chcielibyśmy wyświetlić nazwy poszczególnych statystyk wyrównane do lewej strony oraz ich wartości wyrównane do prawej. Żeby zrobić to ze zmienną złoto, napiszmy taką linijkę. Print, nawias, cudzysłów, linia pionowa, spacja, klamerka, dwukropek, znak mniejszości, piętnaście, zamykamy klamerkę, spacja, otwieramy drugą klamerkę, dwukropek, dziesięć, zamykamy klamerkę, spacja, kreska pionowa, zamykamy cudzysłów, kropeczka, format i w nawiasach podajemy dwa argumenty. Najpierw złoto w postaci łańcucha znaków, dwukropek, zamykamy cudzysłów i po przecinku nazwę zmiennej złoto. Zamykamy nawias funkcji format i zamykamy nawias funkcji print. Tym razem używamy tu dwóch par klamerek. W pierwszej wpisujemy znak mniejszości oraz piętnastkę. Oznacza to, że będzie się ona wyświetlała na piętnastu pozycjach i będzie wyrównana do lewej, czyli tak jakby przyklejona do lewej ściany. Z kolei w drugich klamerkach umieściliśmy tylko dziesiątkę, co oznacza, że będzie ona wyświetlana na dziesięciu pozycjach. Domyślnym wyrównaniem, który stosuje funkcja format, jest wyrównanie do prawej, czyli przyklejenie do prawej ściany. Dlatego nie musimy tutaj wrzucać znaczka większości, który oznacza właśnie wyrównanie do prawej. Jeśli zsumujemy te trzy odstępy, dwie kreski pionowe, piętnastkę i dziesiątkę, wyjdzie nam trzydzieści, czyli szerokość, o którą nam chodziło. Zamiast pierwszych klamerek umieszczamy wyraz złoto, a zamiast drugich wartość naszej zmiennej złoto.
Zauważ, że kolejne trzy linijki wypisujące wartość życia, siły i wiedzy będą podobne, z tą tylko różnicą, że będziemy wpisywać w nie inne wyrazy i używać innych zmiennych. Możemy zatem tą linijkę skopiować i dokonać kilku zmian. Zaznaczam więc tę linijkę, naciskam kontrol i C, kopiuję do schowka i poniżej wklejam ją trzy razy. kontrol V, kontrol V, kontrol V. Teraz w drugiej linijce złoto zamieniam na życie i zmienną złoto zamieniam na zmienną życie. W trzeciej linijce złoto zamieniam na siła i oczywiście zmienną złoto zamieniam również na zmienną siła. I w czwartej linijce napis złoto zamieniam na napis wiedza, a zmienną złoto zamieniam na zmienną wiedza. No dobrze. Jedyne, co nam pozostaje, to na sam koniec wyświetlić ostatnią linię trzydziestu myślników. Więc znowu mogę zaznaczyć tą linijkę, naciskam kontrol i C, żeby skopiować ją do schowka. Przechodzę do następnej linijki i naciskam kontrol i V. Wklejamy. Zaprzyjaźnij się z tymi skrótami klawiszowymi, czyli klawiszami kontrol i C do kopiowania oraz kontrol i V do wklejania. Dużo łatwiej się ich używa niż zaznaczanie tekstu, klikanie prawego przycisku myszy i opcji Copy, analogicznie Paste. Programiści prawie zawsze używają skrótów klawiszowych. Ok, uruchommy zatem nasz program i sprawdźmy, czy działa. Naciskam F pięć, ponieważ przed chwilą powiedziałem, że musimy używać skrótów klawiszowych. Zapisuję program na pulpicie w moim folderze pod nazwą Statystyki. Zapisz i spójrz. Profil naszego gracza wygląda całkiem ładnie, prawda? Możesz zmienić wartości poszczególnych statystyk lub dodawać własne, a i tak trudno będzie zaburzyć ten porządek. Nazwy naszych statystyk są wyrównane do lewej poprzez zastosowanie znaku mniejszości. Wartości tych statystyk są wyrównane do prawej. Wszystkie linijki zajmują trzydzieści pozycji dzięki naszej dobrej matematyce, a nasz nick jest wyśrodkowany. Znajduje się on na środku linijki dzięki zastosowaniu daszka.
No dobrze, to już wszystko, co chciałem Ci pokazać w tej lekcji. Od teraz bardzo często będziemy używać funkcji format, więc będzie jeszcze dużo okazji, żeby się z nią zaprzyjaźnić. Polecam Ci pobawienie się i potestowanie trochę programów, które właśnie napisaliśmy. Im więcej kodu stworzysz, tym więcej będziesz potrafić. Wymyśl coś ciekawego. Życzę Ci zatem owocnej pracy i żegnam się. Do usłyszenia w następnej lekcji, w której opowiem Ci trochę o tak zwanej konwersji.